A tutaj przesmażam cebulę w pół piórka pokrojoną i dodałam do tego czosnek, jeszcze chwilkę i dodam tutaj do wywaru. Tu jest wywar zrobiony, naszykowany. E, I będzie zupa cebulowa, moi drodzy, dzisiaj. Później jeszcze, później no, trochę pogotuję z tą cebulą, jak ona mi się już fajnie tutaj bardziej zarumieni. I dodam ziemniaki pokrojone w kostkę. Doprawię po swojemu i będzie zupa cebulowa. Właśnie dziękuję Wam bardzo za inspirację zup, które pod wcześniejszym filmem, którymś tam z kolei mi zostawialiście. Zupę cebulową kiedyś robiłam, ale to było lata temu i wiecie, jak się coś parę lat nie robi, to można za, jakby wyjść z wprawy. Mam nadzieję, że dzisiejsza moja zupa będzie wyśmienita. Nie będę jej blendować. Zostawię takie w pół piórka cebulę. Do tego ziemniaki dodam w kostkę. Tutaj Szymuś ma pulpety z warzywkami. Tak, więc my sobie dzisiaj zupę cebulową będziemy szamać na obiad.
Gotuję w twojej kuchni, opiekuję się twoimi dziećmi, a ty lecisz na multisektor sześć, sześć dni i wiesz, no, bo twoja rodzina zostaje. No nie, dla mnie to jest po prostu e, niesamowite wyzwanie. Takie,
No, powiem ci, tak, powiem ci, że w ogóle jak tak się zastanawiam nad twoją przyszłością i takim rozumowaniem, to myślę, że tego nie uścignie, ale zobaczymy, bo rozumiem, że można na przykład wtedy.
A bierzesz jakieś leki typu, nie wiem, właśnie melatonina, coś, żeby szybciej zasnąć i tak dalej, czy już nie trzeba? Nie, ja melatoniny nie biorę, ale załoga bierze. To wiesz, zależy po prostu jak, jak sobie, jak się dostosujesz do, do tego trybu, jak w niego wejdziesz. Każdy ma różne sposoby. Jedni na przykład e, trzymają dobę dubajską, cza-, cały czas, bez względu na to, gdzie są.
Zupa jest prawie gotowa. Zapomniałam Wam powiedzieć, że podsmażyłam cebulę na maśle klarowanym. Także jest ono o wiele zdrowsze niż zwykłe masło i nie pali się aż tak. Także zupa już prawie, prawie. Jeszcze przykryję ją, wyłączę płomień i będzie jeszcze trochę stała. Postoi tak, wiecie, no dopóki nie będziemy jeść.
A ja jeszcze oglądam live'a, słuchajcie, na Instagramie z Eweliną, którą teraz dopiero dzisiaj poznałam. Gotując zupę właśnie włączyłam sobie tego live'a, bo Dowborowie teraz robią live'y o rano, o jedenastej chyba, czy o dziesiątej, już nie pamiętam. W każdym razie rano. Wyświetliło mi się i słuchajcie, ta dziewczyna jest genialna, bardzo lubię jej słuchać. On, to ona jest stewardessą. Zostawię Wam nazwę do niej. Chyba ją zacznę obserwować na Instagramie, bo naprawdę fajna dziewczyna bardzo. Lata mm, liniami lotniczymi, tymi Emirates. E, mieszka w Dubaju. Bardzo ciekawa rozmowa. Ja w ogóle dla mnie mm, latanie samolotem, czy właśnie bycie stewardessą, czy pilotem, dla mnie to jest magia po prostu. Ile oni, jaką oni muszą mieć wiedzę, ile oni muszą mieć szkoleń. No, dla mnie to jest, wiecie, w liniach lotniczych e, pracować to, e, to jest naprawdę wyzwanie. Miałam koleżankę, która latała też liniami lotniczymi, różnymi. Ona chyba, z tego co pamiętam, co mi mówiła, e, to latała e, z biurami podróży. E, I no i też właśnie poznałam ją w Milton Keynes kiedyś, gdzie pracowałyśmy w jednym miejscu właśnie jak był, była pandemia, początek pandemii, gdzie nawet wtedy obowiązywały te listy, które trzeba, jak się przekracza miasto zamieszkania, to, to trzeba mieć. Czekajcie, odwrócę się może. U z, z miejsca pracy, gdzie się pracowało, jak się przekracza, wyjeżdżało z danego miasta, jak się wyjeżdżało do pracy z miasta zamieszkania, no to, to wtedy było naprawdę takie bardzo rygorystyczne i bardzo, bardzo taki ciężki czas pandemii. I właśnie e, wtedy ją poznałam. E, nie wiem, może, y, może wiecie, napiszę coś do niej, może mnie jeszcze pamięta. Ale pamiętam, że właśnie ona bardzo y, czekała na to, kiedy znowu zacznie latać, bo, mm, bo ona latała z biurem podróży i latała różnymi liniami, latała w różne zakątki świata, e, więc naprawdę, a młoda dziewczyna, bardzo fajna, z miłą chęcią e, porozmawiałabym sobie z nią jeszcze raz. E, długo się nie odzywałyśmy do siebie, w zasadzie ja już chyba nie pamiętam, jak ona ma na nazwisko, ale e, może ją gdzieś odnajdę na Facebooku moich wtedy e, też znajomych e, i, i coś zrobimy, nie wiem, może, może będzie w Polsce, może ja będę w Anglii.
W Buckinghamshire? Kto wie. Jeszcze Wam pokażę jedną rzecz. A, no i właśnie tego live'a sobie tutaj oglądam. E, bardzo naprawdę ciekawa, fajna rozmowa. Dla mnie to jest nie lada gratka. E, mnie w ogóle pociągają takie nietuzinkowe zawody, nietuzinkowe miejsca pracy. E, no, nie takie, wiecie, zwykłe tam biuro, sklep, bla, bla, bla. To jest tam dla każdego wszystko. Natomiast tutaj trzeba przejść szereg szkoleń, szereg kwalifikacji. No tutaj naprawdę trzeba się wykazać czymś. Czymś. Trzeba być do tej pracy stworzonym po prostu. Zapraszam Was zresztą też na, na filmy do Ani My Beautiful Life, która również pracuje, pracowała wcześniej, jeszcze chwilę temu w liniach lotniczych i ona tam opowiadała właśnie a propos rekrutowania na przykład pilotów.
Zupa każdemu smakowała, jeszcze doprawiłam tymiankiem suszonym, e, więc bardzo się cieszę. Jak widzicie, połowa garnka zniknęła. A teraz biorę się za szybkie, mam nadzieję, rogaliki ślimaki. Tutaj już mi się ruszają drożdże razem z odrobiną mleka ciepłego i, yy, i co tu jeszcze jest? Cukier, trochę cukru yy, i odrobina mąki. No taka, wiecie, taka za, nie zaklepka, tylko <laughs> zacier, można by powiedzieć, drożdżowy. Tutaj mam około stu gram masła, które już jest prawie wystudzone. Mąka, do tej mąki pójdą e, jajka. Tu mam jaja. Czekają. Dwa w zasadzie będą użyte i jedno trzecie żółtko, ale wiecie co, nie wiem, czy nie zużyję tych trzech jajek. I jeszcze, co chcę dodać od siebie, nie wiem, czy to wyjdzie, czy nie, ale czasami do ciasta drożdżowego jest dodawane mleko, prawda? A my mamy w bród po prostu jogurtów naturalnych. I ja chcę dodać jogurt naturalny jeszcze jeden. Nie wiem, czy to wyjdzie, ale to będą takie ślimaczki, takie czekoladowe, takie z-, zdrowe, jakby to powiedzieć, nieprzetworzone niczym. E, po prostu z kakao zrobione ślimaczki, e, po swojemu, metodą taką domową. Jak mi wyjdzie, to Wam się pochwalę, co z tego <laughs> wyszło, ale to jeszcze, jeszcze, bo jeszcze musi się ciasto ruszać, wiecie, takie tam rzeczy. No i tutaj też powędruje, mm, powędrują drożdże, powędruje masło i wszystko będę sobie, wiecie, Wyrabiać ciasto całe. Boże, nie mogę się wysłowić teraz przy tym wejściu. No i tak, i później do wyruszania i później będę sobie je mm, robić, te ślimaczki. Także zobaczymy, ile ich wyjdzie. Tu jest pół kilo mąki przesianej. Nie wiem, wydaje mi się, że tu jest dużo, że to wyjdzie więcej niż dziesięć ślimaczków. No miejmy nadzieję, no bo co to jest na sześć dorosłych osób dziesięć ślimaczków? No, no nawet po dwa nie ma na głowę. Będę się tak starała zrobić chociaż po dwa na głowę. Wiadomo, że faceci by chcieli ze cztery zjeść. E, no zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie jest tak, jak jest. Może trochę dosypę tej mąki. Chwila, moment do Was mówiłam przy stole i zobaczcie, jakie już wyruszane zaraz będą uciekać z garnuszka. Także już je wkładam do, do mąki i biorę się za robienie, bo jeszcze z godzinę muszą się ruszać. Muszę Wam powiedzieć, że ciasto wyszło troszeczkę lepkie. Przylepia się jakby do palcy. Palcy, palców, palcy. Ale jest ok, ja lubię takie, jak jest takie miękkie i puszyste ciasto. Zobaczymy, czy mi w ogóle urośnie, bo musiałam podsypać trochę mąki, dlatego właśnie, że było lepkie przez ten jogurt naturalny chyba. Jego nie było w przepisie, to jest moja tylko i wyłącznie własna inwencja twórcza. Także zobaczymy, czy opłacalna, czy nie. A tu jeszcze troszeczkę masełka topię, bo będzie mi potrzebne. A do czego to zobaczycie na przebitkach. Chyba przebitki nagram, już nie będę się włączała, jak te ślimaczki wyglądały. Ok, mamy wszystkie, tak wyglądają. Ja właśnie ogarniam po tym robieniu trochę, bo je, wiecie, bo je na stole wykrawałam, ale co wam chcę powiedzieć? Mianowicie nie dodawajcie do nich, proszę, jogurtu naturalnego, bo one mi się nawet nie chciały, słuchajcie, bardzo dobrze rozwałkować, tylko mi się darły. One mi się po prostu rwały, darły, no ale ciasto, wiecie, w smaku będzie fajne, tylko jest bardzo leciutkie, bardzo miękkie i zbyt miękkie, bo nie mogłam e, tej drugiej tury, bo tu są dwie tury w ogóle ciasta. Najpierw zrobiłam połowę, później drugą połowę. I tu nawet możecie zaobserwować, jak mi wyostrzy, że tu jest bardzo cieniutkie to, ten rogalik ma bardzo cieniuteńkie ciasto, e, jakby z wierzchniej warstwy. I powiem Wam szczerze, że nie chciało mi się nawet to e, zwinąć, bo mi się rwało, przyklejało do stołu, bardzo klejące. No nie, nie, nie polecam, nie <laughs> polecam, nie polecam jogurtu naturalnego, zdecydowanie.
Także trzymajcie się ściśle tego przepisu, który Wam zostawiam w opisie filmu. E, no i tak, nie eksperymentujcie akurat w tym, w tej kwestii. A co my mamy w tym zakurzonym boksie? Już Wam pokazuję. Czekajcie, czy mi się <laughs> nie uda mi się otworzyć. Ale numer. Tak. Otóż mam już skompletowane wszystkie, wszystkie zamówienia, które przyszły do mnie. I będę chciała spróbować przynajmniej robić swoje świeczki. E, tutaj mam trochę rzeczy, które dokupiłam, trochę rzeczy, które mi się przydadzą. Mm, zobaczymy, ile mi się przyda, ile mi się nie przyda, ale jest tutaj, wydaje mi się, że wszystko do tego, żeby móc, e, żeby móc kompletować te, znaczy robić świeczki. I co jeszcze najważniejsze, to mam tutaj dwa zestawy, które kupiłam właśnie do robienia świeczek. Teoretycznie e, takie najlepsze, powiedzmy sobie szczerze. Tu jest mm, termometr do mierzenia, e, do mierzenia temperatury. No i tak, i e, nie wiem jeszcze kiedy będę chciała spróbować, ale życzcie mi szczęścia, e, bo ja lubię takie, wiecie, laboratoryjne rzeczy. E, zobaczymy, czy mi się to w ogóle powiedzie wszystko. Na razie, wiecie, będę chciała robić e, tak, tak bardzo hobbystycznie, testować, próbować nowe jakieś tam receptury, wszystko sobie zapisywać, a później kto wie, kto wie. W każdym razie mm, na razie dla siebie, dla bliskich. Pomiędzy obiadem a nagrywaniem chciałam Wam pokazać, pamiętacie te dwie świece, które kupiłam z Yankee Candle jeszcze w Anglii będąc. E, próbuję je wypalić, słuchajcie, są tak wydajne, ale to tak wydajne, że y, tą świecę, tak jak już kiedyś Wam pisałam na Insta Stories, chyba na na Instagramie, to tą sobie zostawiam typowo na okres taki jesienno-zimowy, bożonarodzeniowy, wiecie, to, to jest bardzo fajny taki słodki, taki cozy zapach, który najbardziej będzie się na jesień e, sprawdzał. A tu jest zapach ten, który po prostu palę, palę i wypalić nie mogę. Jeszcze mi tyle zostało. No normalnie muszę Wam powiedzieć, że nie mogę. Co prawda palę go nie codziennie, tylko jak mam wolne i na przykład sobie siedzę, powiedzmy, przy komputerze, wracam z pracy, siedzę sobie, <laughs> nie wiem, do pierwszej, do drugiej w nocy i ten zapach jest odpalony parę, no tak ze trzy, cztery godziny. No i tyle jeszcze mi zostało. Podejrzewam, że jeszcze na miesiąc spokojnie palenia, takiego jak ja palę po prostu. To jest Cliffside Sunrise. To jest przepiękny zapach, taki e, trochę jakby cytrusowy. Czekajcie, nie mogę jedną ręką <laughs> otworzyć. Tak, taki cytrusowy, taki jakby właśnie taki typowo odzwierciedlenie takiego zachodu słońca, właśnie plaży. Super to odwzorowali, naprawdę bardzo Wam polecam ten zapach. I te wielkie świece naprawdę palą się bardzo długo. Ja je kupiłam na stronie Yankee Candle, podlinkuję Wam link do filmu, jeśli nie zapomnę po prostu, który to był film, gdzie Wam pokazuję, otwieram paczkę, czy ja to pokazywałam na Instagramie. W każdym razie bardzo długo ja jeszcze ten zapach zaczęłam używać, e, używać, świecić w Anglii i teraz kończę. No a ten będzie już później na jesień. Cudowny, kokosowy, taki lodowy, naprawdę świetny, taki, taki właśnie przytulny zapach. Nie jest on mdły, nie. Taki świeży, ale, ale kokosowy, waniliowy, bardzo fajny. Naprawdę, ja lubię takie zapachy. A tutaj jest jeszcze ten e, egzotyczny, który mm, skończyłam używać tutaj też z tego zestawu. Też kupowałam właśnie jeszcze w Anglii. Też kupowałam na stronie Yankee Candle, która, wiecie co, już nie, naprawdę nie pamiętam, ile one kosztowały. Ale to jakieś grosze, powiedzmy piętnaście szesnaście funtów za, e, za taki duży słój. A wiadomo, że W Anglii takie słoje są za dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem funtów jeden, więc za trzydzieści chyba pięć, czy, czy z przesyłką miałam trzy słoje takie duże, więc naprawdę się opłacało. I to jest taki z jagodami acai, egzotyczny, jak sama nazwa wskazuje. Wiecie co, okłamałam was, to tego zaczęłam palić w Anglii, e, nie tego. Tego zaczęłam palić tutaj, a ten tutaj. Przywiozłam go, nie wyrzucałam, także dokończyłam sobie tutaj. Bardzo fajny taki owocowy zapach. Ja lubię owocowe bo zapachy, bo owocowe zapachy w świecach, e, przynajmniej te wianki, em, są takie orzeźwiające, takie świeże, takie fajne, naprawdę fajne. E, kwiatowe są czasami zbyt mocne, czasami zbyt za bardzo głowa boli, e, i, i, i no, są takie ciężkie te zapachy. Natomiast owocowe z Yankee Candle naprawdę polecam. Tylko pamiętajcie, to są świece parafinowe. Tu jest parafina, więc palić je możemy tylko trzy godziny, góra cztery i wyłączamy, bo to nie ma sensu, wiecie, faszerować się parafiną tak mocno. Ja je po prostu palę, mimo iż mam świeczki sojowe i chciałabym się przerzucić bardzo na świeczki sojowe, ale nie wyrzucę ich, bo to są, wiecie, moje pieniądze, moje stracone pieniądze, jeśli bym je wyrzuciła. A uwielbiam świeczki i na pewno je dokończę palić. Ale no tak jak mówię, chcę przejść w stu procentach na świeczki sojowe, które będę chciała sobie mm, dla siebie nawet rekreacyjnie robić. Zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko, ale, ale tak, mam pomysł i chciałabym zacząć go realizować. Natomiast tak jak mówię, później już ze świeczek parafinowych zdecydowanie zrezygnuję na rzecz sojowych. Słuchajcie, wyszły przegenialne, naprawdę. Ja już tu jednego zaczęłam, ale chcę Wam powiedzieć, że są bardzo pulchniutkie. Nie wiem, czy to jest zasługa tego jogurtu naturalnego, czy nie, ale są bardzo pulchne i takie inne. To ciasto jest, co prawda, tak jak już Wam mówiłam, nie zwijało mi się za bardzo w rulon, rwało mi się, ale są takie pulchniutkie i wydaje mi się, że to jest zasługa jogurtu. <laughs> Tutaj już kilku nie ma. Także będę się na ten moment z Wami żegnać, kochani. Link do ślimaczków, do przepisu zostawię Wam w opisie pod filmem. I tylko tak chciałam powiedzieć, że to inspirowałam się przepisem mm, koleżanki mojej siostry. E, obiad dla taty. Polecam na Instagramie każdemu. E, też właśnie zostawię Wam link w opisie. Bardzo fajne przepisy, bardzo proste, a ciasto drożdżowe wychodzi cud, miód i orzeszki. Także y, polecam się inspirować. Buziaki, trzymajcie się. Do następnego filmiku. Buziaki, pa pa!